Budowlaniec miał skończyć nam remont w lipcu zeszłego roku. Skończył wczoraj. Mieliśmy mu do zapłacenia jeszcze 25 tysięcy. Natomiast mieliśmy w umowie taki zapis, umowę przygotował nam prawnik, że za każdy dzień spóźnienia ma nam zapłacić on 500 zł kary. Więc tak naprawdę naliczyło mu się około 100 tysięcy. Czyli minus te 25, no to jakieś tam 75 tysięcy to on jeszcze nam powinien zapłacić. My mieszkanie kupiliśmy do celów inwestycyjnych po to, żeby je sprzedać i zarobić na sprzedaży. Gdyby skończył w terminie, no to sprzedalibyśmy je dawno temu, w zeszłym roku i tym kapitałem moglibyśmy obrócić drugi raz albo nawet i jeszcze dwa razy do dzisiaj. Myślę, że to by było do zrobienia. Więc tutaj nie tylko chodzi o jakieś straty z naszej strony materialne w postaci czynszów, czy po prostu jakiegoś tam długiego remontu, ale też po prostu no, przez to no, mocno nasza firma nie zarobiła. Dajcie znać, co wy byście w takim przypadku zrobili. Czy byście uruchomili tutaj całą machinę właśnie odszkodowania i tak dalej, zgodnie zresztą z umową, którą sam podpisał i wiedział, na co się pisze. Czy może byście zapłacili te 25 tysięcy i podziękowali mu za remont. Remont zrobił <laughs> jakościowo dobrze, miał bardzo dużo czasu. Śmialiśmy się na tym ostatnim spotkaniu z nim, że no moglibyśmy takiego torcika przynieść na koniec remontu, bo mieszkanie już w zasadzie ma roczek i tam by można było świeczkę wstawić i urodziny zrobić, nie? Normalnie, albo szampana rozbić o ścianę, więc było bardzo śmiesznie. Natomiast ja kilka razy nie zapłaciłem tej ostatniej transzy, przyznam się szczerze, ale w takich przypadkach, kiedy budowlaniec nie dość, że się tak mocno spóźnił, to jeszcze ten remont był no, kiepskiej jakości, było mnóstwo problemów, był pyskaty. Natomiast w tym przypadku no chłopak <laughs> przejechał się strasznie mocno. Uciekali mu pracownicy co chwilę z tej budowy. On już żadnego takiego powodu biznesowego, żeby ten remont dokończać, to nie miał. No bo im dłużej to trwało, tym więcej tych kar mu się naliczało, więc tak naprawdę im dłużej go remontował, tym większą pętlę na szyję sobie jakby kręcił. Nie rozmawiał z nami, czy my z tych kar skorzystamy, czy nie. Po prostu robił. Przyprowadzał nowe <laughs> ekipy i kolejna mu uciekała, co przyprowadził pracowników, to kolejni spieprzyli. No, namęczył się. Dokończył remont w jakości wysokiej. Zrobił wszystkie poprawki, jakie chcieliśmy. Wysprzątał piwnicę, zostawił po sobie porządek bardzo duży. Więc nasza decyzja finalnie była taka,